Omawialiśmy w różnych aspektach ten główny temat, wyzwania i jakie problemy stoją przed Unią Europejską. Pojawiały się tutaj różne wątki, ale mogę powiedzieć, że z tej perspektywy to Grupa Wyszehradzka ma bardzo podobne zdanie. Oczekiwanie równego traktowania wszystkich państw całej Unii Europejskiej, utrzymanie takich zasadniczych punktów wspólnotowych jak w polityce rolnej czy w polityce spójności. Kwestie Brexitu każdemu spędzają sen z oczu. Kwestie polityki migracyjnej podobne mamy zdanie. Ja podnosiłem także z kolegą z Węgier, z przewodniczącym Kövérem, kwestię kryzysu wartości. Wartości nie tylko związanych z tym fundamentalnym zbiorem wartości, które tworzyły cywilizację europejską od dwóch tysięcy lat, wartości chrześcijańskich, ale także wyrastających z nich takich zasad jak tolerancja, demokracja, szanowanie siebie wzajemne i przede wszystkim zasada równości. Równi z, z równymi, wolni z wolnymi, zacni z zacnymi, to stare polskie rzeczpospolitańskie zawołanie, ono staje się tutaj jak najbardziej aktualne.